Witam serdecznie, moi drodzy. Nazywam się Paweł Korczak, jestem menedżerem firmy Alegría, która zajmuje się sprzedażą nieruchomości na całym wybrzeżu Costa Blanki. Znajdujemy się w mieście Torrevieja. Podoba mi się ta lokalizacja, bo tu jest plaża Los Locos, a tuż obok znajduje się bardzo duże takie wybrzeże skaliste, gdzie można ponurkować albo złapać jakąś rybę na kolację. Tak mi się podoba ta lokalizacja, że ja wybrałem ją, żeby tutaj zamieszkać. Nasze mieszkanie znajduje się w wielkim wieżowcu, który widać z każdego zakątku Torrevieja, także jeżeli wypijecie parę drinków mocnych, to zawsze znajdziecie drogę do domu. Podoba mi się, że ten dom jest wykonany w maurytańskim stylu. Każde okno i balkon jest wykonany inaczej. Widać, że architekt postarał się i zrobił to z miłością. Tutaj właśnie znajduje się nasze miejsce parkingowe. Mamy okazję, możemy normalnie ponagrywać basen, bo tu dzisiaj nie ma ludzi, sprzątają tutaj prawdopodobnie. Ale mogę powiedzieć, że ten basen posiada trzy poziomy głębokości, także wygodnie będzie i z małymi dziećmi, i takimi średnimi. I dla dużych też jest dość spora głębokość. A dla waszego komfortu tu mamy toaletę. Ten styl wszędzie, zobaczcie na te drzwi. Terytorium cały czas jest monitorowane i ochroniarz tutaj pilnuje non-stop. To jedyne patio, które mi się podoba, ale jednak wolałbym widok na morze. Dom posiada cztery windy, dwa z jednej strony, a dwa z drugiej.
Jak wchodzimy, od razu trafiamy do korytarzu, gdzie jest szafa wbudowana. Jest prosta droga do naszego salonu. Po prawej stronie mamy toaletę dla gości. Łazienka jest nieduża, ale wszystko można w niej zrobić, co potrzebujecie. Przy okazji pokażę Wam tą pierwszą sypialnię, prawdopodobnie dla tych dwóch chłopaków. Dwa łóżka, wbudowana szafa i wyjście na patio. W środku nadal widzimy ten sam styl. Jest drewniane meble, wmontowane szafki, półki, drewniane takie bale grube. Wszystko nam przypomina o tym, że to mieszkanie hiszpańskie. W mieszkaniu mamy dwa pokoje, dwie łazienki, salon połączony z kuchnią i wyjściem na balkon, z którego otwiera się po prostu niesamowity widok. I teraz jego zobaczymy. I za to ludzie kupują mieszkania w Hiszpanii. Klasyczne hiszpańskie bungalow, widok na morze, palmy. Mm, za ten widok można postawić mocną dziesiątkę z plusem. Kuchnia jest nieduża, ale bardzo przytulna. Takie wrażenie, że przyjechałem do babci w gości. Ta płytka w stylu maurytańskim, drewniana kuchnia. Mm, bardzo przytulnie. Co, zostało nam jeszcze jeden pokój i łazienka. Chodźmy teraz, zobaczymy. Druga sypialnia prawdopodobnie już dla osób dorosłych. Też otwiera się taki piękny widok na morze, palmy i tak dalej. Mamy tutaj oddzielnie łazienkę i dwie szafy wbudowanych.
Rodzice już będą mieli większą łazienkę, w której jest nawet wanna, co bardzo rzadko spotykane. Co dotyczy kosztów, to za sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset euro mamy osiemdziesiąt cztery metry kwadratowe, podatek roczny to trzysta pięćdziesiąt euro na rok i obsługa domu to trzydzieści osiem euro na miesiąc. Hiszpania to cudowny kraj, trzeba tylko podjąć decyzję i działać. Jeżeli tego na pewno chcesz, to wszystko się uda. Z wami był Paweł Korczak, zobaczymy się w słonecznej Hiszpanii. Alegría, budujemy wasze marzenia.